Cześć, witajcie na kanale W drodze do ogrodu. Słuchajcie, tutaj mamy pergolę Charlotte. Przyjechała właśnie dzisiaj, żona zamówiła, kolejny pomysł żony do jej wspaniałego ogrodu. Tak to wygląda, tak to jest spakowane na żadnej palecie. Powiem wam, że to jest dosyć lekkie, naprawdę. I w dwóch z kierowcą bez problemu mogliśmy to przenieść, więc troszkę <laughs> mam obawy co do tego, jaka będzie tego jakość. Na razie nawet jeszcze tego nie rozpakowywałem. Tak to wygląda, o, ta obróbka. Jak widzicie, deski są impregnowane oczywiście zanurzeniowo, ale to jest taka impregnacja, wiecie. Nie, co mi się nie podoba, już widzę, że na przykład zobacz, jak te wkręty wyglądają. O, tu jest na przykład zardzewiały wkręt. Takie pewnie dokręcane. Trochę to takie tutaj popękane deski. Ta obróbka jest taka sobie. No na pewno trzeba to wszystko pomalować. W zestawie są śruby, jakieś wkręty. Zobaczymy, jakie są jakości te wkręty, czy nie trzeba będzie ich wymienić na inne. Słuchajcie, to na razie tyle. Będziemy sobie tutaj w tym filmie tą pergolę tak pokrótce oczywiście wam pokażę, co z nią będziemy robić, jak będziemy ją malować, jak będziemy ją składać i jak będziemy już montować ją w ogrodzie. No i zobaczcie, rozpakowałem tą paczkę, rozłożyłem sobie wszystko, gdyż będę to impregnował. I teraz co chciałem wam powiedzieć. Słuchajcie, ja jestem po prostu załamany. Ja nie wiem, czy po prostu nie da się produkować lepiej? Niech mi ktoś powie, słuchajcie, jeżeli znacie się na drzewie, ja nie jestem specjalistą od produkcji drzewnej, nie wiem, nie znam się. Może nie da się tego wykonać lepiej, albo to po prostu zlewactwo i byle jakość polskiego wykonania. Sprzedawczyni, która sprzedawała to żonie, zapewniała, że produkt jest wykonany w Polsce. Że była pierwsza rzecz. Druga rzecz, no oczywiście było kupione to przez internet, żonie się to podobało. Spakowana paczka, paczka przyjeżdża, tak jak widzieliście. Nie jest to produkt tani, nie wiem, na razie nie mówimy ile. Nie chcę mówić z jakiej firmy. Nazywa to się Pergola Charlotte. Jak sobie wbijecie Pergola Charlotte, to myślę, że sami znajdziecie. Słuchajcie, po prostu to jest zlewactwo. Na zasadzie klient przyjął i co teraz ma zrobić? Spakować, związać i odwieźć im to z powrotem. Ja bym czegoś takiego, jestem wkurzony. Czego jestem wkurzony? Zobaczcie. Kilka przykładów. Zobaczcie, niedobite wszywki. Raz, że to robią na wszywki. Nie mają technologii wykonania tego, bo to jakoś pod kątem tutaj wbijają. Zobaczcie, szywka jest niedobita. Takie wykończenie listewki. Tak? Te wkręty, w ogóle mnóstwo wkrętów jest albo już wygląda tak, albo w ogóle jest zardzewiała. Tak to jest wykończenie. O, tutaj mamy po raz kolejny, zobaczcie, wszywki nie do końca dobite. Ale jeszcze hity są większe, lepsze. O. Przecież to jest odpad. To jest odpad. Ludziom sprzedajecie coś takiego. Też szywka niedobita.
O, coś takiego, żeby ktoś się tutaj zahaczył. O, nie, zahaczył. O, samo odpadło, rozpadło się. Prawda? To jest taki przykład. Słuchajcie, mnóstwo wkrętów jest skorodowanych, pordzewiałych. A gdzieś tutaj na przykład takie miałem, o. Tak jak tu, jak widzicie, zardzewiałe, nowy produkt, nowy, nówka. Zardzewiałe. Tak jak tutaj, proszę bardzo. Wszywki, nie wiem czemu, zobaczcie. To jest przetegowane na takich, po prostu na wszywkach, jakbyście sobie widzieli, zszywacz tapicerski, przetegowali coś takiego chyba i oczywiście już jest zardzewiałe, nowe. Już jest pordzewiałe, proszę bardzo. Polska jakość wykonania. Słuchajcie, a jeszcze jest lepsza rzecz, co też jestem wkurzony. Było napisane w opisie produktu, że, <laughs> pomijam fakt, zobaczcie, spękanego drzewa. Było napisane w opisie produktu, że to jest na 70 zrobione, że to powinno być 70. Słuchajcie, to nie jest 70, ja to zmierzyłem suwmiarką, to jest 67, 66. Po prostu biorą, i teraz ktoś powie mi, okej, no bo słuchaj, bo bierzesz 70, jak wyheblujesz, no to hebel, to, no ale takie heblowanie, nie? Wyheblujesz, to ci robi się 67. Dobra, ja się zgadzam. Ale jeżeli piszę 70, to ma być 70, a nie 66. To wtedy bierzesz 77 na surowo, 75 i wtedy ci wychodzi 70, po heblowaniu ma być 70, jeżeli piszesz 70, a nie, że przed oheblowaniem. To jest oszustwo. To jest według mnie oszustwo, słuchajcie. No nic, nic człowiek z tym nie poradzi. Kolejny zakup. Trzeba uważać po prostu na zakupach internetowych. Dobrze to w ogóle przyjechało oczywiście. Ale ja nie jestem z tego zadowolony, no ale co zrobić? Słuchajcie, ja to będę teraz malował. Zanim jednak to pomalujemy w kolor, zaimpregnuję to, zagruntuję to właściwie. I czy będę gruntował? Słuchajcie, nie chcę, żeby to była jakaś reklama, bo to nie o to chodzi. Ale jest to produkt, który używam właściwie od początków moich tutaj przygód. Od Altaxa, impregnant gruntujący do drewna. Tak to wygląda, on jest w różnych opakowaniach. Oczywiście tu mam akurat takie opakowanie. I powiem Wam, że to się sprawdza. To jest takie kompletnie takie mleczko, jakby bezbarwne. Natomiast to się sprawdza. Już po samym tym zabezpieczeniu drewno przede wszystkim nie czernieje. Nie czernieje normalnie, wiecie, jak zostawicie takie drewno po jakimś czasie, mimo że ono jest tam zaimpregnowane takie zanurzeniowo, co tam, to jest tam bardziej w to. To one się robi takie szare, nie? Natomiast od tego to nie, to już działa. Dopiero na to zawsze nakładam różne impregnaty, lakierobejce i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Jedna warstwa tego i naprawdę ja widzę, że to działa, że to tak wnika w strukturę drewna głęboko. I tak to wygląda po pomalowaniu tym gruntem. No to się takie trochę się jakby ściemniło, wygląda tak, jakby było mokre drewno. Zaleta tego jest też taka, że to szybko schnie. Szybko schnie, to się bardzo wchłania w sam drewno, także to mam zabezpieczone i teraz będę malował już finalnie, że tak powiem. Użyję tutaj lazury ochronnej do drewna. Jest to środek, który żeśmy stosowali przy tarasie.
Do malowania tarasów zostało też i ogólnie tym samym też malowaliśmy na przykład okiennicę, no i to dosyć dobrze się sprawdza. Oczywiście na samym tarasie wiadomo, no, że tak trzeba to odświeżyć co jakiś czas, bo się ściera, bo się chodzi po tym. Natomiast tam, gdzie pomalowaliśmy na przykład właśnie okiennicę tym od Osmo, no to wszystko fajnie się trzyma mimo już tam upływu pewnego czasu. Także też ten środek tutaj zastosuję. No na pewno czeka mnie bardzo dużo malowania, szczególnie prawda, tych kratek ażurowych, bo tutaj trzeba, no, zabawa, żeby to dojść będzie. No jak widzicie, malowanie trwa. Tam już jest drugą część, z drugiej strony pomalowane są te ażurki. No niestety skończyła się farba. Skończyła się farba, skończyła się ta lazura. Trzeba zamówić, aż przyjdzie nowa. Ale w międzyczasie, żeby nie tracić czasu, maluję stopy. Słuchajcie, takie żeśmy stopy zakupiłem. 4 sztuki na 70, bo ten uchwyt tam jest też 7, tak jak mówiłem, no nie końca 70, ale na 70. Tak to wygląda. To jest oczywiście ocynk. Powiem wam, że wykonanie tego to jest, no lecą, zobaczcie tutaj, no nawet nie szlifują tego, tylko po prostu tną i w ocynk leci. Jak widzicie, maluję to najpierw podkładem, a potem finalnie to jakąś farbą tam tak zwaną olejną pójdzie, bo ten sam ocynk, ten cynk podejrzewam, że to no jednak to będzie na betonie, na 4 takie. To będę pokazywał, jak to będę robił, żeby to było fest mocne, ale to jednak cały czas stoi tak naprawdę w wilgoci w wodzie, także jest bardzo ważne, żeby to pomalować. I słuchajcie, tak wygląda już pomalowana nasza ławko-pergolka. Dwa razy tym środkiem, który Wam pokazałem. Po pierwszym malowaniu to takie nie było aż tak ciemne, natomiast rzeczywiście po drugim malowaniu robi się wyraźnie ciemniejsze, no ale producent zaleca, żeby wykonać dwie warstwy. Możecie też wykonać trzecią warstwę, to rzeczywiście robi się już takie naprawdę takie brązowawe. Wkręty nie są w paczuszce rozdzielone, także po wysypaniu otrzymujemy coś takiego, taką zupę wkrętową. Jest instrukcja, jak ten produkt powinien wyglądać. Zaraz to sobie zobaczymy. Mniej więcej coś takiego nam powinno wyjść. Ok, otworzę. O, nie ma. Instrukcja jest po angielsku. Kupuję produkt polski w Polsce i nawet chyba wiem, to nawet prawnie chyba jest nakazane, żeby była instrukcja polska, tak? Jeżeli kupuję w Polsce jakiś produkt, to powinna być to instrukcja polska. Natomiast ja otrzymałem instrukcję po angielsku. Oczywiście ja sobie poradzę, to nie jest jakiś problem dla mnie. Natomiast jeżeli ktoś kupuje produkt w Polsce, to powinna być instrukcja polska. Po polsku. Bo może ktoś nie znać angielskiego. Więc kolejny fuck up. I teraz najlepsze. Produkt, jak się pani sprzedająca założyła, jest produkcji polskiej. On jest produkcji polskiej, to dlaczego instrukcja jest w firmy Bluma Chiltern Arbour, nie, Arbour, B&Q Fort Hands United Kingdom, Wielka Brytania, słuchajcie. Rowlings Garden Products Limited.
Wytłumaczycie mi to, o co w tym chodzi? Produkt polski, instrukcja po angielsku dla produktu z Anglii? Ok, po krótkim zapoznaniu się, więc tak, powinniśmy mieć klapki, one tam są, mam je, takie do skręcania, które wyglądają jak po prostu jak odpad, więc na początku myślałem w ogóle, że to jest jakiś odpad, przekładka czy coś takiego, ale nie. Wkręty 70, 60, 40, 40 i 20. Z tego, co już wnioskowałem, w produkcie nie ma zaznaczonych miejsc mocowań, trzeba je odmierzyć samemu, samemu wykonać nawiercenia. Najlepszym w ogóle <laughs> jest to w ogóle jakiś hit, wzmocnienie tego i skręcenie przy użyciu tych klapek drewnianych, które wyglądają jak wyżygane, to tutaj możecie sobie zobaczyć. O, w tym miejscu. Takie klapki drewniane, ja wam zaraz je pokażę i tym powinniśmy sobie to skręcać. Nie no, to jest w ogóle masakra. Możecie mi wierzyć lub nie, ale według tej instrukcji, no i chyba producenta, to, co wygląda po prostu tutaj na zszywki przytegowane, to są elementy mocujące, spinające tą pergolę tym, tak, czymś takim. Mam to zrobić, żeby ławka się nie rozleciała. Ok. 36 cm tu sobie zaznaczamy i tak na wszystkich zaznaczyłem. Teraz z tego co widzę mam wykonać otwory wiertłem 3 mm jest zalecane. No wiadomo, żeby wkręt nie rozsadził. Dwa tu, dwa tu i tak samo z drugiej strony. Przyda Wam się też oczywiście ścisk stolarski. Zaznaczyłem to sobie ołówkiem. Myślę, że teraz spróbuję to sobie skręcić. Najpierw sobie skręciłem oczywiście jedną stronę, teraz to postawiłem. Te wkręty nie są super. Myślę, że i tak kiedyś trzeba będzie je wymienić na porządne. Na razie po prostu złożę to, żeby to zainstalować jeszcze w tym roku. Tak sobie myślę, że w ogóle najlepsze byłoby jednak danie śrub zamkowych z tej strony. Tutaj by mogła być nakrętka i w sumie nie byłoby tego widać, a jeszcze jakby była nakrętka kołpakowa. No tak, wkręty są jakie są, jednorazowe właściwie. Teraz idę wkręcić drugą stronę. Słuchajcie, jakoś to stoi. Jak to mówią, jakości nie będzie, ale jakoś to będzie. Spójrzmy, co powinniśmy teraz zrobić. A ten tył założyć. No to też do tego tyłu dodali dwie takie blaszki do mocowania. Tu dali, słuchajcie, nie no to w ogóle w to, co ja się nie będę bawił, to w ogóle muszę jechać do sklepu kupić blaszki. Także ten tył Teraz założę, czyli oparcie, a potem tą taką pergolkę z tyłu. Ok, żeby to w ogóle jakoś przechwycić. Tutaj ściskałem, tu ściskałem, wykręciłem, wywierciłem tutaj otworki. Na dole mocowanie ma być na te blaszki. O, dokładnie w ten sposób. Tu mamy 20 mm wkręty, te najkrótsze, a tu mamy 70, żeby to skręcić. Także dobra, no działamy. Ok, teraz wiercimy sobie tutaj i tutaj, tak samo robimy sobie oczywiście z drugiej strony i całość to będzie naszym oparciem, które wkładamy tutaj w to. To się trzyma generalnie, no po prostu to wszystko jest takie, wiecie, pasuje, więc to się trzyma po prostu na wsad. Tylko pamiętajcie, żeby te otwory zrobić na wylot i teraz sobie je widzę, no i mam znowu tutaj dwa i tutaj dwa wkręty 70, także to skręcam. Tutaj niby ma być równo z tym, żeby to było zamknięte. Choć tutaj trochę mi się nie podoba, bo ten łuk potem jak będzie, no to nie. No ale patrzyłem, no teoretycznie nie powinno przeszkadzać. Montujemy. Tak jak podejrzewałem, ten kto robił tą instrukcję, albo w ogóle to projektował, nigdy tego nie składał. Wiedziałem, że to się nie uda, no ale mówię, dobra, spróbuję. Jak mam tu wkręcić? No jak mam do jasnej anielki to wkręcić? Powiedzcie, to przecież to jest jakaś masakra. No tu powinny być jakieś otwory, mocowania czy coś zrobione. Sobie jaja robią z ludzi. Oczywiście sobie poradzę, to wiadomo, ale jak ktoś nie ma większego doświadczenia, to może się po prostu dostać wścieklizny z czymś takim. No jak widzicie, montuję już naszą pergolkę do ziemi, mam już stopy wylane. Takie to ustrojstwo. Jak widzieliście, 4 pręty po prostu wpuszczone w beton, wiertnicą wywiercony otwór po 4 razy włożone, to już sobie wczoraj to zalewałem, także to już sobie tam twardnieje. No i teraz montuję tutaj w taki sposób, o jak tutaj wiercę. Jest to bardzo krótkie, tak jak widzieliście, no ale stwierdziłem, że żona też stwierdziła, że lepiej jakby trochę wyżej była ta pergola, bo ona dosyć nisko ma to siedzisko, więc po prostu też pręt gwintowany sobie wsadzam, dwie nakrętki kołpakowe, dwie podkładki, żeby tak już było estetycznie. I tak to właśnie robię. Najpierw sobie wkręty wkręcam tak troszkę, żeby mieć wszystko przyłapane. I później sobie ustalam stałą odległość, tam mniej więcej tutaj jest 3,5 cm, żeby wszędzie było równo aż do końca.
I tak się prezentuje pergola po złożeniu. Wcześniej tutaj mąż nagrywał, jak to składał, malował i wyzywał. Po prostu uważał, że kupiłam bubel. A ja, tak jak mówiłam wcześniej, że może efekt końcowy będzie ok. No i powiem Wam, no źle to nie wygląda. Kojarzy mi się to z przystankiem autobusowym. Zresztą moje dziecko tak samo miało takie myśli, jak to zobaczyła, to mówi, że to jest przystanek autobusowy, tylko brakuje znaku. <laughs> Także mieliśmy takie same skojarzenia.
Dzisiaj jeszcze jest co tutaj do zrobienia, to trzeba będzie wyłożyć płytki pod to. Już mamy zakupione. Także jeszcze, żeby tutaj potem nie rosła trawa, wiadomo. A ja jeszcze teraz pokażę Wam coś pod kątem wymiarów technicznych. Po prostu to jest, z jednej strony to naprawdę jest oszustwo, ponieważ inaczej piszę wymiary, a w rzeczywistości są inne. A więc sprzedawca w swoim opisie miał, że ta pergola ma szerokość 80 cm. Zaraz sprawdzimy, czy tak rzeczywiście jest. Tutaj mam pomocnika, asystenta. I mamy ile?
73,5.
No właśnie, czyli tutaj już jest...
73,5 to chyba nie jest 80.
No chyba nie.
Chyba nie.
I teraz długość miało być 134. To zobacz. 134.
A jest 128,5. Czyli nawet nie ma 130.
Czyli znowu.
Czyli znowu jest tak no dobre 5 cm oszukane.
No.
I to nie wynika z tego, że coś jest źle złożone. Po prostu inaczej się nie da tego złożyć, bo jakby tu widać szerokość tej ławki. Tu widać szerokość ławki. Po prostu ławka tu dochodzi. Idzie tu. Tego się nie da inaczej zrobić.
No właśnie. Jeżeli chodzi o wygodę, jak siedziałam na tym, no to jest to powiedzmy wygodne. Teraz mamy już jesień, późną jesień w sumie. Końcówka października. Także to dopiero było w tym tygodniu złożone. Ale myślę, że będzie jakaś ewentualnie poduszka. Jeszcze można by było, ale jest wygodne to. To trzeba przyznać, że jest wygodne. Ja tutaj jeszcze posadziłam już różę, którą kupiłam wiosną i miałam w innym miejscu i teraz dopiero przesadziłam to. Jest to róża Kiss Me, pnąca Kiss Me Kate. Także to tyle. Jeżeli Wam się podobało, zostawcie łapkę w górę. Pozdrawiam i cześć.